Siema, z tej strony Thanos i witam Was na kanale Black Avatar. Dziś wlatujemy z kolejnym unboxingiem Pixel-Boxa. Mam go tutaj. O. Nie będę na razie pokazywał, bo kamera traci trochę ostrość. Tematem miesiąca czerwca jest Marvel. Główne licencje to Thanos i Loki. Jak filmik Wam się podobał, zostawcie łapy w górę. Jak moja stylizacja Wam się też podobała, to zostawcie koniecznie łapy w górę. Osoby, które mnie jeszcze nie subskrybują, koniecznie niech zostawią suba i dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych unboxingów i stylizacji. I co by tu dużo powiedzieć. Podaję pałeczkę dalej i lecimy z unboxingiem. No i siemano. I zaczynamy zaraz unboxing. A tak na wstępie zapytam, jak podobała Wam się moja stylizacja, czy jak to można nazwać, charakteryzacja, bardziej stylizacja bym powiedział. To napiszcie coś miłego w komentarzu. No my zabieramy się za unboxing. Nie wiem czemu tym razem, nie wiem czy to widzicie, Pixel nie ma naszej foczki bezpieczeństwa, czy jak oni to tam nazywają. No ale mamy z paczkomatu tą naklejkę, więc wiemy, że raczej chyba nie było otwierane. Dobra. Mamy otwarty. Tak jak już na wstępie mówiłem, jest to box Marvela i główne licencje Thanos, no i Loki. Więc zobaczymy, co tam ciekawego się zaprezentuje. Jak zwykle mamy naszą karteczkę, której nie czytamy. Wkładamy ją na bok. Nie interesuje nas. Coś fajnego? Czy nie? Dobra, lecimy z pierwszą <laughs> rzeczą. I powiem wam, jak jechałem dzisiaj po tego boksa odebrać, to zastanawiałem się, co mogą dać związanego z Thanosem. I tak ostrzeliłem sobie w samochodzie do mojej dziewczyny, że pewnie dadzą breloczek związanego z Thanosem. I się... Oj. Widać? Widać. I się nie myliłem. Trafiłem, że tak powiem... Oj, ostrość. Trafiłem w stówę tym breloczkiem, no ale... Jak to jest breloczek z Marvela, to i tak jest super. I tak powiem. Tam złapało ostrość. Folię. Tam mamy po kosz. Teraz powinno... A, nie złapię. Zrobimy tu. Też mam ostrości, nie chcę złapać, ale otworzymy go od razu. No akurat breloczek sobie zostawię.
Ja nie mam noża przy sobie, nie? Ja nie wiem, mam zawsze problem z zostawianiem tego, co potrzebuję. Dobra, przez minutę albo więcej będziemy otwierać jeden breloczek, ale trudno. Chciałem nie uszkodzić pudełka i wyszło jak zawsze. W sumie po co mi to pudełko? No. Breloczek nawet spoko. O. Tu mamy napis. Nie wiem, czy go złapię. Avengers. Fajne, do kluczy. Też jest dość ciężki. Stawimy go tu. Do wywalenia. To mamy następne. Przypinka i naklejka. Nie wiem, czy to jest znak Kapitan Marvel? Czy X-Menów? X-Menów chyba. Jak wiecie, czego to jest symbol, napiszcie w komentarzu, bo tak nie do końca się orientuję chyba w tym momencie. Zrobimy tak, żebyście widzieli, co jest w środku. Następne coś dużego mamy. O! Kufik. Figurki z serii Kufik. Są to... Mam już parę tych figurek. Są to figurki takie właśnie na podstawce, które przedstawiają konkretną figurę. Postać, sorry. <laughs> Mogę wam nawet pokazać, tylko się muszę ruszyć, że tak powiem. Chyba dwa tylko akurat, nie, trzy z tej serii, ale trzeciego już nie sięgnę. Coś takiego, tak to się prezentuje. Ja mam akurat Doctor Strange'a i Hulka. Oddamy z powrotem. A tego otwieramy. Bo jak to już kiedyś wam na filmie mówiłem, u mnie figurek nigdy nie jest za wiele. Pudełko możemy sobie zostawić akurat do tej figurki. Ciągamy dwie tłoczki.
A tak w ogóle to właśnie tego Doktor Strange'a z Kufiga mam podwójnie, więc myślę, że jak będzie jakiś konkurs na kanale, to wtedy będzie on do wygrania. A tak prezentuje się nasz Cyklop z X-Menów. O, i to jest chyba nasz symbol właśnie. Który mówiłem. Jest on trochę lekki, powiem szczerze. W porównaniu do tamtych jest gumowy, więc nie wiem, czy tamte musiałbym sprawdzić. Ale podoba mi się figureczka. Ostrości ta kamera jak zwykle nie łapie. Następne co mamy, to jest czapa. Już widzę, że jest duża. Prezentuję się tego z Spider-Manem. Tu mamy Marvela napis. Ja mam czapkę akurat z Wiedźmina chyba. Dość duża, wydaje. Ale to się później zobaczy, nie będę jej teraz mierzył. Może jedna na drugą? Może być? <laughs> No. Dobra. Stawimy ją tu bryloczkiem. I ostatnia chyba rzecz. Widzę, że tym razem... Aha. A dobra. No, zapakowali dwie luzem. Teraz, która jest... To jest chyba damska. <laughs> Dla mojej dziewczyny. Tym razem chłopaki i dziewczyny z Pixelboxa zaburzyli nasz algorytm, bo dali koszulkę zieloną, a nie czarną. Czyli nasza rutyna została zaburzona, że tak powiem. I koszulka jest taka o, z Lokim. No, fajna koszuleczka. Nie powiem, że nie. I zielona. W sumie coś innego w końcu, bo tak to mam dużo tych czarnych. Nie mam ostrości. Dużo czarnych koszulek, a mam szarego kota, można tak powiedzieć. I wszystkie koszulki wyglądają tragicznie, tak jak moja ostrość teraz, która nie chce się złapać. No trudno. Może za chwilę. Chyba muszę wziąć Rutinoscorbin, bo dzisiaj coś jestem nieostry. Ale tu mamy ostrość. <laughs> Nie no dobra. Zrobimy tak. O, teraz mnie widzicie. W ostrej i nieostrej stronie. <laughs> Dobra. O, przy okazji widzicie część mojego pokoju.
O. Złapało ostrość, patrzcie. <laughs> Trzeba tylko się pobawić. Dobra, bo ja już tu zaczynam świrować pod koniec filmu. To by było na tyle. Box osobiście, no mniej rzeczy, ale mi się osobiście podobał. Czapka, którą na pewno albo ja, albo moja dziewczyna będziemy nosić. Figurka, która pasuje do mojej kolekcji. Koszulka, no i breloczek. No i co? Dziękujemy ekipie Pixelboxa za kolejne pudło. O, żeby się nie powtarzać. I ja tu się z wami w tym momencie żegnam. Zostawcie łapę w górę, jak filmik wam się podobał, czy tam moja stylizacja. A tak, no to widzimy się w następnym filmie, który myślę, że będzie niebawem, bo mam nagrany jeden film, tylko jeszcze nie miałem okazji go wrzucić. Związany z figurkami. Kto ogląda moje filmy, będzie wiedział, o co chodzi. Na koniec jeszcze tylko poproszę, że jeśli ktoś mnie nie subskrybuje, to byłoby miło, jakbyście zostawili suba, bo zauważyłem, że duża część moich widzów to nie są moi subskrybenci, a jednak pomogłoby mi to trochę, jeśli dalibyście mi tego suba. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest jednak dodatkowa motywacja. I to by było na tyle. Widzimy się z Pixelboxem za miesiąc, a z czymś innym w najbliższym czasie. Na razie.